Cześć, Marcin Zabolski, WRC Motorsport and Beyond. Moim gościem jest Kacper Wróblewski, kierowca ORLEN Team. Cześć, Kacper.
Cześć, witam wszystkich.
Kacper, panuje, szaleje koronawirus w Polsce, w Europie, na świecie. Powiedz, jak ty sobie z nim radzisz? Czy jesteś zdrowy?
<laughs> Tak, jestem zdrowy, dziękuję, ale radzę sobie, no i radzę jak mogę, czyli jak najwięcej czasu spędzam w domu, niepotrzebnie nie wychodzę, no i staram się trenować jak tylko mogę na różnych płaszczyznach i oczywiście nie wychodząc z domu.
Mhm. No właśnie, wielu kierowców podobno przerzuca się na rajdy wirtualne. Jak jest w twoim przypadku?
No w moim przypadku też tak jest. Ja co prawda grałem już wcześniej trochę na komputerze właśnie na symulatorze, ale no tak by jakiś czas temu to trochę zaniechałem, więc teraz mam okazję, żeby do tego wrócić. No i od jakiegoś tam tygodnia, półtorej staram się grać jak tylko mogę. No i tak jakby trenować przez to. Używam do tego, większość gra teraz ludzi w Dirt Rally, ale ja akurat gram w Richard Burns Rally na czeskim pluginie. Jest tam sporo kierowców, gdzie można się ścigać online. Jest wiele rajdów, więc fajnie, bo można się do kogoś porównać, a w większości ci zawodnicy to nawet nie są rajdowcy, tylko po prostu osoby, które jeżdżą od zawsze na symulatorach, są bardzo szybcy i takie ciekawe porównanie jest wtedy.
Mhm. No właśnie, jak byś porównał odwzorowanie zachowania samochodu w symulatorze do tego, co doświadczyłeś na żywo w samochodach klasy R5?
<laughs> No i ciężko to porównać, tak jakby tu i tu używam Volkswagena R5, czyli Polo R5, no ale jakby nie ma tych przeciążeń, nie ma, fotel się nie rusza, nie czuć hamowań, nie czuć, co się dzieje z samochodem. Jedynym naszym odniesieniem jest kierownica i tak jakby ekran, więc głównie okej, to jest trochę zbliżone, wiadomo, na kierownicy te odruchy są takie same, ale reszta no to nie bardzo, ale głównie w moim kontekście ten trening skupia się na trenowaniu koncentracji i skupienia i utrzymywaniu ją na jak najwyższym poziomie przez długi okres.
Jasne. Powiedz, miałeś już okazję przejechać się tym Polo R5 chociaż na testach, czy nadal będziesz na to czekał?
<laughs> Nie, miałem mieć testy, znaczy mieliśmy w ogóle w rajdzie teraz wystartować, bo mieliśmy wystartować w Memoriale. Wcześniej mieliśmy mieć testy, miałem też uczestniczyć w testach Tomka Kasperczyka, no ale wszystko zostało poodwoływane, no i nie było okazji, ale posiedziałem w nim sobie trochę, więc już się przyzwyczaiłem do fotela chociaż. <laughs>
Zawsze coś. Powiedz, jakie są twoje zakulisowe, może masz jakieś przecieki, doniesienia, kiedy w ogóle sezon rajdowy w Polsce wystartuje? No bo wszystko wskazuje na to, że rajd świdnicki jeszcze oficjalnie nie przełożony, nie odwołany, ale no, chyba nie ma prawa odbyć się w zaplanowanym terminie.
Ja myślę, że pierwszą eliminacją, w jakiej wystartujemy, to będzie Rajd Polski. Taką mam nadzieję, że ten czerwiec to jednak końcówka czerwca, no to już odpuści ta cała choroba i władze pozwolą na organizowanie takich imprez. Z tego co wiem, no to rajd świdnicki ma być przełożony na lipiec, więc no rajd się na pewno odbędzie, ale w innym terminie. Co z resztą rajdów nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że się odbędzie jak najwięcej tych rajdów i że okej, ten sezon będzie trwał dłużej, gdzieś tam nawet do grudnia, ale że te wszystkie rajdy się poskładają i odbędą.
Koronawirus paraliżuje świat sportu, ale także świat gospodarki, który jest niewątpliwie związany także ze sportami motorowymi. Powiedz, czy już teraz ten paraliż, to zatrzymanie się niektórych firm jakoś wpłynęło może na twoje plany, na twoje możliwości w ogóle wznowienia sezonu, kiedy będzie już to możliwe?
No, mój sezon na dzień dzisiejszy nie jest zagrożony, tak jakby wszystko się układa po dobrej myśli. Co prawda toczyłem rozmowy z jednym z partnerów, takie dość zaawansowane, który się właśnie wycofał z tego powodu, no bo musi utrzymać pracowników i no tak jakby nie zarabia teraz, więc wszystkie oszczędności, które ma, wydaje na utrzymanie firmy. Jest to w 100% zrozumiałe i w żaden sposób nie mam do nikogo jakiegokolwiek żalu. No ale mam też bardzo duże grono dużych sponsorów, którzy w szczególności PKN Orlen, który na dzień dzisiejszy z niczego się nie wycofuje i nasze umowy trwają i mam nadzieję, że będą trwać nie tylko w tym sezonie, ale i dłużej.
Jasne. Powiedz, czy wyobrażasz sobie, żeby ten sezon nie został wznowiony w czerwcu, a nawet jesienią? Jak długo twoim zdaniem może nawet potrwać ta przerwa w ogóle, nie tylko w sportach motorowych, ale w ogóle w sporcie?
Mam nadzieję, że ten sezon w jakikolwiek sposób, ale że się odbędzie i że tych rajdów będzie jak najwięcej. W grudniu, kiedy wiedziałem, że już mam poskładany ten sezon 2020 i że wszystko jest powiedzmy dopięte, mam bardzo dobry zespół, bardzo dobry samochód, potężnego sponsora, że o nic nie muszę się martwić, no to przyszła choroba koronawirus, no i tu jest duży problem, no ale mam nadzieję, że ten sezon w końcu wystartuje.
Jasne.
Jak w ogóle w Twoim rejonie poziom zachorowań, czy kwarantan, czy wszyscy wokół Ciebie trzymają się w zdrowiu?
Tak, w mojej rodzinie na szczęście tak. Jeżeli chodzi o Żywiec, czyli miasto, gdzie mieszkam, no to tak jakby też nie ma jeszcze żadnego przypadku zachorowań. Co prawda ludzie trochę sobie tutaj pozwalają na za dużo moim zdaniem. W sensie jak się wyjeżdża na miasto, no to życie trwa tutaj normalnie. Mam nadzieję, że przepisy, które wczoraj zostały wprowadzone, to trochę przyhamują ludzi w wychodzeniu z domu, bo jednak okej, te pierwsze 2 dni, tydzień temu jak został wprowadzony ten stan wyjątkowy, no to widać było, że ludzie trochę się zestresowali, ale później znowu sobie popuścili. No i mam nadzieję, że wczorajsze nowe przepisy znowu trochę ich zahamują.
Jasne i tego się trzymajmy, zostańmy w domu, przeczekajmy i miejmy nadzieję, że wszystko szybko wróci do normy. Kacper, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Dużo zdrowia i do usłyszenia.
Cześć.
Cześć.
Również dużo zdrowia, trzymajcie się, cześć.